Jak ta? No, taka. Co, nie lepsza niż Calibra?
Weź, a sobie
No ale wiesz, ale zobacz.
No wiem, ale tata mi kazał tu.
Nie obciechowaj, to taki sportowy, taki dziadostwo. No, zobacz. Klasa.
Pojedziesz jakiś Porsche 901.
No,
Dobra, ostatniego okrążenie i lecimy do domu.
No.
Oh.
A ja właśnie nie mam swojego już. Jak mam wziąć?
Zaraz przeleci.
O, Corvetta. Corvetta.
No, Corvetta. Bo, pączek. Bo.
Ten Pontiac jedzie.
Ładnie bulgocze.
No.
No. Nawet znaczek wypierdala z minimalizmu, wiesz?
No zaraz, kurwa.
Znaczek traci. Co?
A ten jakie ma te? No.
No.
No tu ma lusterka?
A.
Weź.
No tak.
Tam jeszcze są.
No to chodź, idziemy. Tyłem.
Co?
A wiesz, co to jest?
Nie.
Nissan Skyline.
Skyline.
Stary model.
Tam jeszcze są.
A był nowszy, nie?
A tam są już inne roczniki.
No tak. No tamten. Ten, kurwa, srebrny. No,
No.
Subaru.
No.
Wojtek, gdzie jest Subaru?
Gdzie? Tu.
Gdzie?
No tu. To nie.
To mój ulubiony samochód.
Ale już patrzymy.
Ale bym zrobił, kurwa, jazdę. Taki Subaru.
Ja, tu są jeszcze. Tu są jeszcze. Jeszcze. Polonez. Kolejny polonez jakiś.
Daj
Ła.
No widzisz, coś nie widzieliśmy.
No właśnie. Dlatego ja sobie tędy idę.
O, ten jakiś dziwny.
Za chwilę. No to idź już, idź już. Idź już. A co tam jest?
Czekaj.
Już? Tam przejdziemy.
Tam jeszcze coś było. A tam to pójść.
Tata!
Kolejne Porsche.
To jest Opel Calibra?
Tata! Tu!
O, korweta.
No tak. Tamten miał z przodu i na
Korweta.
5 złotych.
Widziałeś? O, korweta właśnie.
No, tu jest.
Ta korweta. Wow.
O.
No.
Ja, pięknie.
O, klasyk jaki.
Kolejny skad, a czy z drewna?
Który? To? No. Czekaj. Barbor. To nie jest to, a nie, bo Bartek to ma Warszawę.
A ten tu. A tu Subaru. To jest bajka.
Wojtek. Wojtek.
No co? No już widziałem. No wiem. Już widziałem.
O,
O, ktoś sobie nadział Liptona a co gdyby to się zawaliło?
Reklama Liptona.
Dobrze.
Ej, chyba najlepsze.
Nie, tak?
Moje Boże. Dawaj.
A nie tu stoi. To co?
Chodź.
O tam, tam jeszcze i do domu.
Tam.
Do domu.
Okej?
Rano szkoła.
Karo. Nie, karówkę białą.
No, Karo.
Nie, białą.
Polonez.
No, ja nie, tak.
Taki jeździł?
Nie, inny. Tamtym, co był o tam.
Impreza. Subaru.
Czekaj.
No.
To ten?
Dobra, lecimy, bo już mi się zimno robi. A rano szkoła.
To co dalej? A, co teraz?
Zobacz. Widzisz?
A po co te?
To?
No.
Klatka. No, sportowy samochód. Nie masz. To kurwa będzie fan.
No lepiej to teraz zajebać i spierdalać. Dobra, lecimy do domu.
No dobra.
No,
Gdybym sam już mieszkał i bym tu poszedł, to bym tu był.
To byśmy mogli sobie siedzieć i siedzieć i siedzieć.
Wojtek,
Mama, to bym tu wiesz ile był?
zobacz tam.
O, różowy? A, czerwony? Auć, no mama.
No i tu zobacz.
No to chodźcie tędy przyjedziemy. Tu jeszcze masz, ja
Tędy można przejść.
Klasyki, wiesz.
A motory.
To się
Motor tam.
Dobra, lecimy, chodź.
Gdybym ja sam mieszkał, to byś to teraz bym tu był do 23. O, patrz tam, dwa drony latają.
No bo lecą tam trzeci, czwarty.
Trzeci.
Dlatego z nami mieszkasz, nie ma lipy. I do domu bym jadę. O, wow. I jak było?
Fajnie.
Fajnie?
Było fajnie.
Co? Rodzice są tacy silni.
Nie, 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 nie. O, coś tu jeszcze. Patrz.
To najlepszy na świecie. Wow, Jaguar.
Najlepszy.
Ej, Jaguar.
No wiem no.
Dawaj film. No. No, wow. Śliczny.
Ford Mustang. O, Fiat.
Tak.
Dobra, uciekamy.
Fiat.
Fajny.
Ładny.
A to jakie dziwne.
To? Jak wcześniej, kurwa, Michał tak jeździł, kurwa, Baniek, tyłu tą BMką. No właśnie takimi 190.
Tam masz Porsche.
On mówi, takimi 190, tylko że Michał miał czarną na felach, wiesz. A ja jeździłem Hondą wtedy, bo nie
U, tu jest
Łaba, laba czy łaba?
chciałem innego.
Lancia. Lancia. Znaczy Łada, już zapomniałem.
Ładne. Jeździłem wtedy Hondą, potem BMką.
Idź ma.
Kurwa.
O, Nissan kolejny, kolejny Nissan Skyline.
Nie jestem tym.
Tata!
Chodź.
Ale tam są jeszcze Dodge Challenger i coś jeszcze.
Dobrze, tam się spotkamy, chodź.
Dobra, to ja już.
No idź.
Widzisz, dwa, tu Dodge Challenger.
Tak, Honda.
Patrz, dwa Dodge Challengery.
Tak.
Challenger.
No następny.
Ten jest ładny. Nie, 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 nie.
Nie. Gdzie tam byłem?
O, helikopter tam leci. O. Tak, gdybym sam mieszkał, to bym, wiesz, ile ja bym tu był?
Tak, dobra. Ja wiem, o, korweta tam czerwona.
Do 23. Do 23 był.
Korweta czerwona była.
Co to tam lata?
No co?
Helikopter.
Tam czerwona korweta. Chcesz iść?
Tak.
Chcesz zrobić zdjęcie? Czy tam nagrać?
Tak.
Tam.
Patrz tam, jaki dziwny.
Korwetę chcesz? A, helikopter.
Dziwny. O!
Uważaj.
To jaki?
No.
Co to? Słyszałeś? Takie
Chodź. Zrób zdjęcie korwety, nie wiem.
A mama gdzie jest? A,
No i patrz.
Kawasaki.
No, nagrywaj. Zobacz. No. Wow. Tam jest.
O,
Tam jest.
Tu są. O, tam jakie ładne ma światła. Ale to fajny to Mustang. Tata, za tobą. Patrz, jeszcze tam, tu, tu.
Ale tu możemy stać cały dzień.
Dobra, chodź.
Chodźcie, bo już zimno.
Widzieliśmy tyle fur. Ile punktów dzisiaj?
A wiesz, co jest najlepsze? Wiesz, kiedy najlepiej przyjdź w weekend, dlatego że to jest od dzisiaj aż do lipca.
Nieskończoność.
Dobrze, ale codziennie inne.
To Wojtek. Tak. No to dawaj.
Ale to Suzuki.
Zobacz. No.
O, za tam jeszcze jedzie.
Dobra, chodź.
Tak. Daj, do ciotki zadzwonię.